Wszyscy jesteśmy dziadersami w tym studiu.
Mhm.
Znaczy, chyba że się pokłócimy co do obszaru semantycznego słowa dziaders, bo to, wiesz, że jest taka teza chyba przez krytykę polityczną lansowana, że to słowo wymyśliły feministki.
Tak.
Słyszałeś o tym.
Tak.
Dziaders to jest ktoś, kto zatrzymał się w wieku swojej młodości, jest anachroniczny, nie potrafi sprostać nowej społecznej rzeczywistości. Szczerze mówiąc, ja aspiruję do tego, żeby nie być dziadersem, a ty?
Wiesz co, ja też, natomiast ja w ogóle uważam, że ta definicja jest tu coś jest z nią nie tak, bo wiesz, gdybym ja miał dzisiaj się zastanowić, kto sobie lepiej radzi z rzeczywistością, to znaczy czy ludzie mojego pokolenia, naszego pokolenia, czy ludzie...
Mhm.
Przypomnij, ile masz lat?
Ja jestem rocznik 76, w związku z tym mam 47, 48, tak nagle.
Mhm.
Więc wiem, ale wiecie, to jest pewna...
6, 3, 8, 2, żeby nie...
Znaczy nie 63 lata, tylko w 63 się urodziłem.
Roczniki nasze, roczniki, no.
Zmierzam do tego, że jak wiecie, jak czytam badania dotyczące stanu polskiej młodzieży, która czuje, i mówię o tym zupełnie poważnie, nieironicznie, nie?
No.
Bezsens, brak celu, brak sprawczości, to ja sobie myślę, to wolę być dziadersem, który ma cel w życiu i który ma poczucie sprawczości i wie, co z tym zrobić.
Mhm.
Bo to ty jesteś tym dziadersem, którym tym ludziom ten optymizm zabrał. To tacy jak wy spieprzyli ojczyznę następnym pokoleniom.
No jest taka teza rzeczywiście, wiesz, że to pokolenie jest pierwszym, które będzie miało najgorzej niż rodzice, ale zobacz,
No. Wiesz, że jak w Stanach pojawiła się ta tendencja, że pojawiło się pokolenie, które miało mieć gorzej niż poprzednie, to prawie rewolucja wybuchła.
wiem o tym, ale wiesz, jak ja sobie myślę, nie wiem, czy pamiętacie to, pewnie pamiętacie, jak my byliśmy młodzi, to też nie było fajnie. No, znaczy, ja pamiętam rzeczywiście realny strach wynikający z tak zwanej zimnej wojny, to znaczy strach, że ten świat się skończy. Po prostu pamiętam to, tak?
Mhm.
Mogło tak być. Udało się, tak się nie zdarzyło, ale zwróćcie uwagę, że wtedy nam, dzieciom czy młodym ludziom, którzy w tym czasie żyli, nie przychodziło do głowy, żeby oskarżać naszych ojców i dziadów, że taki świat nam zgotowali, w którym tutaj zaraz, prawda, wybuchnie bomba atomowa i coś się skończy.
Mhm.
Więc jest coś innego w tym, myślę. Jest coś, co powoduje, że młodzi ludzie, moim zdaniem, są bardziej agresywni wobec starszych niż my byliśmy i to jest bardziej złożony problem niż po prostu tylko dziadek.
Ale czy to nie wynika, już Piotruś cię dopuszczam, czy to nie wynika z faktu, że wiele rzeczy pozabijaliśmy od Boga po miłość, ale też zabiliśmy pewien rodzaj hierarchii rodzinnej, systemu wartości, który zakładał szacunek dla ojca i całowanie w rękę dziadka może.
I może dobrze, że to zrobiliśmy, natomiast być może posunęliśmy się zbyt daleko. Wiesz, ja w tej książce staram się pokazać, że istnieją dwa sposoby zmiany społecznej, to znaczy zmiana rewolucyjna i zmiana ewolucyjna. I jednym z problemów, które ma współcześnie w Polsce, wydaje mi się niestety bardziej lewica, to jest to, że oni chcą zmiany natychmiast, tu i teraz i gardzą zmianą taką stopniową, bo uważają, że ona nic nie daje, że ona jest jak gdyby akceptacją status quo. I teraz, jeżeli chcesz zmiany bardzo szybkiej, no to musisz pogardzać tradycją, dlatego że tradycja trzyma cię, nie? I każe ci żyć tak, jak się kiedyś żyło, a ty mówisz nie, ja to odrzucam.
Ale to, co mówisz o lewicy, znowu wracając do języka waszego, czyli młodego pokolenia, to jest życie w odklejce, w masowej odklejce.
Coś tutaj jest.
Tak, znam.
Znasz termin odklejka? Bo ja go też znalazłem ku memu zdziwieniu.
Tak, ale wiesz co,
Mimo że jesteś dziadersem, używasz <laughs> młodzieżowego języka.
ja staram się w tej książce pokazać, że ta różnica pomiędzy dziaderstwem i niedziaderstwem może być też opisana inaczej. Są, wiesz, jak chcesz wydawać się mądrzejszy niż jesteś, to używasz łaciny. Nie? I są takie fajne dwa sformułowania łacińskie.
Nulla dies sine lina.
<laughs>
Klasyczne wykształcenie.